Witam Was serdecznie, moi drodzy, kolejny raz. Dzisiaj taki ciekawy temat. Dlaczego warto w ogóle zacząć ćwiczyć jogę? Mam przygotowaną taką małą zgapkę, siedem magicznych punktów. Dlaczego warto ćwiczyć jogę? Ja jestem instruktorem jogi ateńskiej od dwa tysiące dwunastego roku i dzięki temu, że zaczęłam w ogóle ćwiczyć jogę, w moim życiu tak naprawdę się dużo, dużo zmieniło. Zaczęłam bardziej jakby kontrolować swoje spięcia w ciele. Uzyskałam spokój ducha, taką równowagę wewnętrzną. Wiadomo, że różne trudne sytuacje w życiu się zdarzają, ale dzięki jodze łatwiej jest przez to przejść. Dzięki temu też mm, zachowuję ogólną kondycję ciała, bo zajmuję się też tańcem, fitnessem, biegam, pływam, różne, różnego rodzaju sporty uprawiam, bo ogólnie bardzo lubię ruch i lubię zarażać swoją pasją ludzi. Ale bez jogi po prostu nie wyobrażam sobie już teraz życia. Cieszę się, że mogę jakby przekazywać ludziom ćwiczenia i taką świadomość ciała, bo tak naprawdę bez tego nie jesteśmy w stanie normalnie funkcjonować każdego dnia. Zaczynając od pierwszego punktu. Pierwszy punkt, który ja sobie tutaj zapisałam, to jest elastyczność ciała. Dzięki jodze będziesz bardzo gibki. Niestety codzienna praca, nasze codzienne obowiązki wymuszają na nas no, różne pozycje, które nie są dla nas korzystne, dla naszego zdrowia. A dzięki jodze po prostu zaczniecie no, trzymać prawidłową postawę ciała i te wszystkie spięcia w ciele puszczą. Jakieś bóle kręgosłupa, bóle w biodrach, jakieś problemy, wady, wady nóg, postawy na pewno wa-, Wam się skorygują i będziecie się czuli tacy, tacy po prostu jakbyście byli letcy jak, jak piórko. Drugi punkt to jest ogólna kondycja i zdrowie. Tak jak już wcześniej mówiłam o tym, dzięki jodze możesz tak naprawdę zachować zdrowie przez całe życie. Możesz ćwiczyć jogę w każdym wieku, i w młodym, i będąc już tak naprawdę dojrzałym człowiekiem. Możesz wykonywać te ćwiczenia wszędzie, bo nie potrzeba dużo miejsca. Możesz matę zabierać wszędzie ze sobą, gdziekolwiek wyjedziesz. I będziesz naprawdę mógł wykonywać jogę do swojego, do końca swojego życia. Różnego rodzaju inne sporty do tego dołączać, bo joga bardzo korzystnie wpływa tak naprawdę na, na inne sporty, na bieganie, na pływanie, na sporty różnego rodzaju wytrzymałościowe, siłowe. W tańcu jest bardzo przydatne, bo to jest rozciąganie. Tancerze, zresztą ja sama tańczę, więc wiem, jak jest bardzo istotne bycie rozciągnięciem w ta-, rozciągniętym w tańcu.
Więc no, jakby nie wyobrażam sobie, żeby w ogóle ćwiczyć jakieś inne sporty i nie, nie dołączyć do tego rozciągania. Kolejny punkt. Buduje odpowiednią postawę ciała. Tak jak już wspomniałam o tym, często niestety nasze pozycje ciała w ciągu dnia są wymuszone. Czy siedzeniem wiele godzin przed biurkiem, czy w samochodzie, czy po prostu dźwigamy jakieś ciężary, zajmujemy się dziećmi, nosimy, nosimy dzieci na rękach. No i właśnie joga, szczególnie joga, pomaga nam wrócić do prawidłowej postawy ciała. Uczy nas, jak prawidłowo oddychać, że trzeba wciągać brzuch. Nauczy Was właśnie tego, że w ciągu dnia normalnie funkcjonując, mamy delikatnie wciągnięty brzuch do środka, że wyciągamy klatkę, wyciągamy czubek głowy do sufitu, tak jakbyśmy cały czas chcieli rosnąć. To dzięki właśnie tym ćwiczeniom, które nauczycie się na jodze, osiągniecie z czasem. Kolejny punkt to ćwiczy równowagę. To jest bardzo istotna sprawa w życiu, żeby na co dzień, na co dzień, kiedy się poruszamy, czy siedzimy, żeby ta nasza równowaga była stabilna. W jodze jest bardzo dużo różnych pozycji, które właśnie ćwiczą równowagę, czy to stojące, czy niektóre siedzące. I będziecie po prostu w stanie, chodząc w ciągu dnia, czy przynosząc jakieś przedmioty, swoje dzieci, będziecie w miarę stabilni. Także no, rzadko się zdarzy, że będziecie się wywracać. Co jeszcze? Kolejny punkt to mamy, że joga ćwiczy koncentrację. Tak, dzięki jodze uczymy się skupieniu na jednym punkcie. Na, tak naprawdę na, na sobie, na, na, nie tylko na swoim ciele, ale na swoim stanie wewnętrznym ducha. I będziecie to wykorzystywać w waszym codziennym życiu, tak żeby koncentrować się po pierwsze na jakimś celu, na jakimś, na jakiejś konkretnej czynności, żeby was nie rozpraszało po prostu jakieś inne zjawiska, które są dookoła, inni ludzie. Będziecie w stanie po prostu bardziej też znosić trudności życia, bo będą dla was, nie będą tak bardzo uciążliwe i męczące, bo będziecie w stanie docenić to, co po prostu macie. Czyli koncentracja na tym, że jestem tu i teraz, nic mnie nie rozprasza i fajnie mi z tym tak, jak jest. Doceniam to, co mam i cieszę się z tego, że po prostu, że jestem, że istnieję.
że mam też obok siebie ludzi, których kocham, z którymi lubię spędzać czas. Czyli koncentracja na, na jednym punkcie, tu i teraz. Kolejna rzecz to kontrola wagi. Dzięki jodze na pewno zachowacie prawidłową wagę ciała. U niektórych może być to po miesiącu, u niektórych po dwóch, u niektórych zajmie to trochę dłużej. Wszystko zależy po prostu od tego, ym, od waszego podejścia do, do swojego ciała, do swojego ducha, bo no też trzeba na co dzień stosować odpowiednią dietę, nie przejadać się, nie objadać yy, gdzieś tam wieczorami. Yy, no i też wszystko zależy od tego, ile będziecie mogli ćwiczyć, tak? Bo jeżeli będziecie częściej ćwiczyć, to wiadomo, że mm, jakby przyjdzie to szybciej. Jeżeli macie mniej czasu, yy, trochę się to wydłuży w czasie, ale jak już dojdziecie do takiego pewnego momentu, w którym osiągniecie wagę, o której marzycie, to ta waga będzie z czasem stabilna. Po prostu kwestia waszej, waszej psychiki, kwestia tak naprawdę skupienia się na tym, co chcę osiągnąć i nie stresowania się tym, że o, ja powinienem w przeciągu miesiąca schudnąć tyle i tyle. Nie, po prostu skupiamy się na sobie, na swoim ciele, na swoich odczuciach, a z czasem przyjdzie wszystko samo. Zobaczycie zresztą, ćwicząc jogę, nie musimy się też porównywać do innych. Skupiamy się tylko i wyłącznie na, na swoim ciele, na sobie, na swoich odczuciach i zaczynamy akceptować siebie też tak, takim, jakim jesteśmy. Nie będziemy chcieli być perfekcjonistyczni w tym, co robimy. Po prostu zaakceptujemy swoje pewne wady, wady, wady i ciała, i psychiki. Więc nawet jeżeli będziecie chcieli bardzo dużo schudnąć, to z czasem zauważycie, że kiedy się ćwiczy jogę, to nawet mając troszeczkę tam kilogramów więcej, będziecie po prostu siebie kochać, ta, takimi, jacy jesteście. No i tutaj jeszcze mam ostatni punkt. Spokojny umysł, radość życia, akceptacja siebie. To już wspominałam właśnie o tym. Z czasem po prostu uzyskacie taki spokój wewnętrzny. Że pomimo, że jeszcze nie wszystko mam to, co bym chciał, nie mam odpowiedniego partnera, nie mam odpowiedniej pracy, nie wiem, no różne rzeczy, które byście chcieli w życiu osiągnąć, to jestem zadowolony z tego, co mam, umiem doceniać po prostu to, co na, na obecną chwilę mam. I zacznijcie się cieszyć po prostu każdym dniem, zaczniecie akceptować siebie i łatwiej będziecie po prostu znosić wszystkie trudności życia. Łatwiej będzie wam pozbyć się tych zbędnych, zbędnych emocji, zbędnych napięć, czego wam oczywiście życzę.
No i tak naprawdę to jest wszystko, co chciałam Wam przekazać, bo nie chcę też tak bardzo się rozciągać. Magiczne siedem punktów, tak jak mówię. Takich najbardziej istotnych, najważniejszych. I zapraszam Was już w kolejnym filmiku, żebyście rozpoczęli ćwiczenia jogi. Zaczniemy od krótkiej rozgrzewki i do zobaczenia wkrótce.